Zastanawiasz się, czy już teraz grać w Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem? Oto dziesięć powodów, dla których nie warto grać w tą grę. No, tutaj to popisali się Redzi. Kto by miał czas, żeby tylko siedzieć w kreatorze postaci, co? Kreator to gratka dla fanów Simsów, a nie poważnych graczy. Zanim zaczniesz rozgrywkę, spędzisz mnóstwo czasu na regulowaniu rozstawu oczu czy umiejscowieniu pieprzyka na twarzy.
Jestem V.
O kontrowersjach związanych z wyborem płci chyba nie trzeba tutaj wspominać. Jeśli czujesz się zgorszony, lepiej się za tę grę nie zabieraj. Przecież od tego są Simsy. Ba, dom nawet sobie tam wybudujesz jaki chcesz. Wyobraź sobie sytuację, gdzie możesz stworzyć mężczyznę z głosem kobiety albo kobietę z głosem mężczyzny. No ale na szczęście jest opcja losowa. Jedno kliknięcie i już masz. Wiecie, to taki punkt pół na pół, nie musisz od razu przerzucać się na G T A. Nie dość, że spędziłeś długie godziny w kreatorze postaci, to jeszcze masz dwa razy tyle możliwości rozwoju swojej postaci. I nie chodzi tylko o drzewko talentów, które można rozwijać na sto różnych sposobów wedle swoich upodobań. Swoją postać możesz tuningować niczym auto w warsztacie. Ale to jeszcze pikuś. Wymyślij sobie jakieś wszczepy. Ale co to w ogóle jest? Spokojnie, już ci tłumaczę. Twoje ciało jest podzielone na układ krwionośny, korę czołową, ręce, ramiona, układ immunologiczny, układ nerwowy, skórę, szkielet i nareszcie tu koniec nogi. A co ci tyle tych możliwości daje? No na przykład możesz wyżej skakać, jakieś ulepszenia dla hakera, ostrza modliszkowe, jeśli tylko masz na to ochotę, pancerze podskórne i co tam sobie tylko zapragniesz. Ale że to coś niby ma zmienić, ulepszyć rozgrywkę? A po co ja ci to w ogóle mówię? Przecież wymiękłeś już w kreatorze postaci, prawda? Nie lubisz decydować o swoich umiejętnościach. Nie lubisz decydować o umiejętnościach swojego bohatera. Lepiej jak ktoś to robi za ciebie. Poda ci wszystko na tacy. Ty będziesz cieszyć się tylko i wyłącznie czystą rozgrywką, bo kto ci zabroni? Jak już zauważyłeś, drogi widzu, tutaj jest za dużo rzeczy do ogarnięcia, nie dasz rady. Lepiej odpal sobie jakiegoś Need for Speeda. Proste, wsiadasz i jedziesz. Świat tak szczegółowy, że opada szczęka. Bardzo dużo banerów, w dodatku większość jest interaktywna. Miasto tętni życiem, każda dzielnica ma swój unikalny charakter, od slumsów po bogate wieżowce ciągnące się po samo niebo, gdzie z daleka widać przepych i bogactwo. Pustynia ma klimat niczym z Mad Maxa, gdzie można do woli niszczyć roślinność, a nie, sorry, ludzie dawno już ją wyniszczyli.
Mamy nawet piętrzące się wysypiska śmieci, bo oczywiście w roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym nie ma czegoś takiego jak normalne utylizowanie śmieci. Kto by wiedział, czym jest segregacja? Puste plaże, z których nikt już nie korzysta, bo woda jest skażona. Czy to realne odwzorowanie przyszłości, a może tylko niewinna wizja twórców? Ale przecież ta gra jest straszna, bo choć każdy N P C ma indywidualny wygląd, to przecież tłum jest bezmyślny i porusza się bez celu. Z pewnością jest to argument skreślający tą grę już na samym starcie. Korytarzowe gry to jest to, co uwielbiasz, kiedy twórca prowadza ciebie za rączkę jak małe dziecko. Ale niestety, teraz są modne sandboxy, gdzie masz duży, często przeogromny świat, a ty się tak kiepsko w nim czujesz, wręcz męczysz. Wolfenstein, on jest korytarzowy, wprost idealny. Wybór broni i jej kustomizacja jest tak rozbudowana, że aż głowa boli. Do dyspozycji mamy oczywiście broń białą, jak na przykład katany czy ostrza modliszkowe, ale prawdziwa zabawa zaczyna się przy broni maszynowej. Do wyboru, do koloru. Pistolety, karabiny, snajperki i to wszystko dzieli się na kategorie w zależności od tego, czy lubimy klasykę, czy liczymy na kreatywność oferowaną przez technologię z roku dwa tysiące siedemdziesiątego siódmego. Ale jakie te podziały? Spokojnie, już Ci spieszę to wyjaśnić. Typ Power, w zasadzie standardowa broń ze standardową amunicją, klasyka klasyki. Typ Tech, tak w zasadzie broń kinetyczna, stosująca technologię działa szynowego, strzelająca potężnymi pociskami napędzanymi przez impulsy elektromagnetyczne. Yy, no tak, czyli broń dalekiego zasięgu penetrująca różne obiekty. Typ Smart, broń dla kogoś, kto boi się wyjść spoza osłony, wiecie, taki cykor. Ewentualnie dla padziarzy, co nie potrafią najechać na głowę przeciwnika, bo ta broń sama trafia w delikwenta. Tak duży wybór może zniechęcić niejednego gracza, który poszukuje niewymagającej rozrywki od dostać broń i po prostu sobie postrzelać. Jeśli jednak marzysz o polowaniach, to odpuść sobie cyberpunka. Nie uświadczysz tutaj kuszy czy łuku. W takim przypadku proponuję włączyć Gothica. Nie ma to jak zabić ścierwojada, co nie? Liczyłeś na eleganckie i drogo wyglądające auta rodem z G T A? Oprócz Porsche znajdziesz na ulicach same dziwne twory, wyglądające jakby ktoś składał je sam w szopie. Im dziwniej, tym lepiej. W końcu taki mamy klimat w Night City. W dodatku model jazdy przecież nie umywa się do G T A, prawda? Ale zaraz, zaraz, czy Cyberpunk to gra wyścigowa? Albo C D Projekt Red to Rockstar Games? Wczuj się w klimat i pójdź wodze fantazji. Albo zrezygnuj i pogalopuj sobie konno w Red Dead Redemption, jak auta i motory to nie twój klimat. Proste.
Czym byłby dobrze odwzorowany świat bez wiarygodnych i charakternych postaci? Każdy ma wyjątkową i tajemniczą przeszłość, jest skryty, potrzeba czasu, żeby nam zaufali i się przed nami otworzył.
Wi, słuchaj, taka sprawa. Robota.
No tak, oczywiście zapomniałem o tym, że to od nas zależy, jak potoczą się ich losy.
Zainteresowany? Słucham.
Dodajmy do tego wszystkiego różnego rodzaju romanse i że kreując postać możesz sobie zablokować albo odblokować różne ścieżki swojej przygody miłosnej.
Widzisz?
Tyle opcji, tyle możliwości i po co, jak ty pewnie lubisz R T S-y, tutaj ich nie znajdziesz, ciesz się dalej jakimś Red Alert. Myślałeś, że to tylko chwyt marketingowy? Że spotkasz go raptem trzy razy w ciągu całej gry i jeszcze będzie dla ciebie milutki? Nic podobnego. Johnny Silverhand jest przez całą rozgrywkę twoim aniołem stróżem w diabelskiej skórze. Prędzej spodziewaj się usłyszeć od niego soczyste i cięte riposty, choć fraszki o Lambercie raczej nie uświadczysz. Jeśli masz delikatne ego, a na pewno masz, możesz psychicznie nie wytrzymać, więc po prostu nie psuj sobie nerwów i nie graj. Mówiłem już wcześniej o podejmowaniu ciężkich moralnych decyzji. Wątek główny. Tutaj to dopiero Redzi się popisali. Decyzje, od których nie ma ucieczki, a tym bardziej odwrotu. To właśnie ty będziesz żyć z konsekwencjami swoich poczynań. Szalone zwroty akcji, zaskakująca fabuła czy zwariowany Johnny Silverhand, to dzieje się naprawdę. Pamiętaj, nie ma chwili wytchnienia. Decydujesz o swoim losie. Co ja mówię o losie, o swoim życiu. Walczysz z presją czasu, a zakończenia aż pięć. I kto niby ma ci pomóc w takiej decyzji, co? Jeśli nie marzysz o porywającej fabule i nieustannym podejmowaniu decyzji, to lepiej pojeździ sobie ciężarówką w Euro Truck Simulator, bo do Cyberpunka samo zapięcie pasów może nie wystarczyć. Myślałeś, że tylko główny wątek jest godny twojej uwagi, a reszta misji to zwykłe powtarzalne znajdź, zbierz, przynieś? W Cyberpunku spodziewaj się historii pobocznych godnych wątku głównego. Długie i rozbudowane misje poboczne to częsty widok. Do tego dochodzą moralne decyzje, które mają wpływ na dalszy ciąg wydarzeń. Nie dla graczy o słabych nerwach, ceniących sobie pokój i prostotę. Czy ktoś pomyślał akurat o tobie? Pewnie nikt, a ty tak bardzo lubisz prostą fabułę bez jakichkolwiek rozpraszaczy jak misje poboczne. Robisz, co każą ci twórcy, idziesz przez nich wytyczoną ścieżką, nie opuszczając jej nawet na krok. Przypominam, ciężarówka, Euro Truck Simulator. Prawdziwa wisienka na torcie. Glitche stały się główną i najbardziej rozsławioną cechą cyberpunka. Cieszysz się, jak widzisz jakiegoś glitcha, prawda? Jak postać gdzieś utknęła, nie może wyjść, a jedynym jej ratunkiem jest załadowanie poprzedniego save'a. Jeśli na to liczysz, to spiesz się. Znajdziesz takiej akcji więcej niż trochę, ale masz coraz mniej czasu, by się tym nacieszyć, bo z każdym kolejnym patchem błędy mogą zniknąć. Spieszmy się kochać glitche w Night City, bo tak szybko odchodzą, a wtedy zostanie nam już tylko powiedzieć, że to po prostu bardzo dobra gra, którą warto skończyć od deski do deski. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się i cześć.